Siema, siema. Obiecałem, że będzie... Znaczy nie obiecałem, wczoraj na live mówiłem, że będzie filmik z kaszanką. Znaczy, no nie chodzi o kaszanę, tylko o kaszankę z grilla, nie? No i teraz, żeby była ta kaszanka z grilla, to lecę tam z tyłu, o tam o, do Biedrony, kupić tą kaszanę, kupić brykiet, no i lecę na działkę. No, powiem wam, że pogoda na grilla rewelacyjna. No, najlepiej chyba napuścić wodę do basenu i do niego po prostu skoczyć. <laughs> Słuchajcie, pani w Biedronce no prawie wywaliła mnie ze sklepu, bo jak się okazuje, nie wolno nagrywać.
Farming w realu. No siema, słuchajcie. Jest kaszana. Jest druga kaszana. I teraz sekret jest tego taki. Niestety nóż plastikowy, działkowy. Będzie problem. Ale czego się nie robi? Dla kaszanki. Dobra. Teraz jak już mamy kaszanę, to słuchajcie, sekret jest bardzo prosty. Mianowicie wszyscy tak robimy. Wrzucamy kaszanę oczywiście do folii, ale pamiętajcie, żeby tu zrobić takie małe nacięcie wzdłuż, tak jakbyś na parówce robili. Co to nacięcie daje? Jak wrzucimy kaszanę na grilla, to w tym momencie po wyciągnięciu tej kaszany ten flak zacznie się kurczyć, kurczyć, kurczyć i on sobie zejdzie. Wtedy będziemy mieli czyściutką kaszanę do zjedzenia. Palce lizać. No powiem wam, że cztery kaszanki później No czuję się człowiek spełniony taki. Coś wspaniałego po prostu. Tak jak się wróci po pracy, takie 4 kaszaneczki się zje. No tylko piwka w zasadzie brakuje. Ale ostatnio na zlocie garbusów trochę piwka było, więc jest środek tygodnia w zasadzie, więc spoko. Może być bez piwka. Kaszaneczka wspaniała. Słuchajcie, ten flak, jak mówiłem, jak rozetniecie kaszaneczkę, to cały sobie schodzi. Jest no coś pięknego. No i powoli wracam do domu, bo dzieciaki trzeba wykąpać. A ja siadam do konsoli, bo słuchajcie, Flight Simulator dzisiaj wszedł na Xbox Series X i S. No i ja mam Series S, więc już mam go zainstalowanego. Odpalę, no i trochę polatam. Odcinek będziecie mieli na kanale. Yo!